Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Księga Powtórzonego Prawa, z której pochodzi pierwsze czytanie na tę niedzielę, jest to fragment szóstego rozdziału tej księgi, została zredagowana około sześciuset lat przed Chrystusem. Zawiera jednak elementy o wiele starsze, funkcjonujące w oddzielnych, nierzadko ustnych przekazach. Odwołuje się ona do wydarzeń z okresu wyjścia Izraela z Egiptu, czyli około tysiąc dwieście pięćdziesiąt lat przed Chrystusem. Czytany w tę niedzielę fragment jest fragmentem jeden, jednej z czterech wielkich mów Mojżesza. Są to mowy pożegnalne, swoisty testament charyzmatycznego przywódcy wszystkich pokoleń Izraela. Czytanie rozpoczyna się od wezwania do bojaźni Bożej. Lud Boży ma się bać tylko Boga, który jest jego jedynym Panem. Ma to szczególne znaczenie dla ludzi, którzy niedawno przecież porzucili służbę u faraona i w czasie przejścia przez Morze Czerwone naocznie przekonali się, że nawet faraon nie jest straszny dla tych, z którymi jest Pan Bóg. Bojaźń Boża nie oznacza tutaj lęku, który prowadziłby do unikania spotkania z Bogiem, ale oznacza uznanie Bożego autorytetu i szacunek dla Bożego prawa. Dalej Mojżesz przypomina ludowi najważniejsze przykazanie, które stało się potem codzienną modlitwą Izraelitów. Zaczyna się ta modlitwa i to przykazanie od słów Słuchaj Izraelu, Szema Izrael. To Szema, jak już mówiłem w jednym z poprzednich komentarzy, jest wezwaniem nie tylko do słuchania, ale nade wszystko do posłuszeństwa. Chodzi o takie słuchanie, z którego wynika posłuch. Słowa tego przykazania, przykazania modlitwy, każdy pobożny Żyd przywiązuje sobie w czasie modlitwy do czoła i do lewej ręki w specjalnych szkatułkach zwanych filakteriami, czyli strażnicami. Te słowa w domach religijnych Żydów umieszczane są również w futrynach drzwi. Jest to tak zwana mezuza, odrzwia. Każdy przekraczający te odrzwia Żyd dotyka ze czcią mezuzy ręką, prawą ręką, wyznając w ten sposób swoją wiarę i przyznając się, że jest synem przymierza. Wszystko po to, żeby nie zapomnieć o Bogu, który wywiódł swój lud z, nie, z niewoli egipskiej i który jest jedynym Panem tego ludu. Przypominam, że ten sam semicki rdzeń, który jest w słowie Szema, znajdujemy także w słowie islam, który ma być, bo islam ma być religią bezwzględnego posłuszeństwa Bogu.
Dodam jeszcze, że w katolickich domach, w tym miejscu, gdzie Żydzi umieszczali przy drzwiach mezuzę, nasi przodkowie, nasi babcio, nasi dziadkowie, babcie umieszczali domowe kropielnice. Może niektórzy pamiętają to. Te kropielnice przypominały nam o przymierzu z Bogiem zawartym w sakramencie Chrztu Świętego. Może warto do tego znaku powrócić. Skoro Żydzi zachowują swoje zwyczaje przez ponad trzy tysiące lat, to dlaczego my mielibyśmy wyzbywać się swoich chrześcijańskich? Treścią najważniejszego przykazania jest nakaz miłowania Boga nade wszystko i nade wszystkich. Boga trzeba miłować z całego serca, z całej duszy i ze wszystkich sił. Serce jest w Biblii siedliskiem myśli i woli. Dusza jest uosobieniem życia, zaś określenie ze wszystkich sił oznacza, że ma to być miłość niezależnie od rozmaitych przeciwności, że w tej miłości nie wolno ustawać. Psalm responsoryjny, który śpiewamy po tym czytaniu, jest to psalm osiemnasty z refrenem Miłuję Ciebie, Panie, mocy moja, kontynuuje tę myśl. Powstał on prawdopodobnie w czasach Dawida. Jest zatem jednym z najstarszych w psałterzu. Śpiewamy w nim, że ufność w Bogu jest dla nas ostoją. Bóg ratuje każdego z nas z rozmaitych opresji, tak jak uratował Dawida z rąk Saula. Po takim przyswojeniu sobie i przemodleniu treści ze Starego Przymierza przechodzimy do ich wypełnienia w Nowym Przymierzu. Czytamy fragment Ewangelii według świętego Marka, fragment dwunastego rozdziału. Opisywane tam sceny rozegrały się w ostatnim tygodniu przed męką i śmiercią Pana Jezusa. Było to w Jerozolimie. Jerozolima była duchowym i politycznym centrum Izraela. Tam była świątynia, tam gromadziły się elity, tam swoje szkoły mieli najwybitniejsi rabini. Dyskusje między innymi na temat interpretacji obowiązujących sześciuset trzynastu przykazań i ustalenia ich właściwej hierarchii były między innymi na porządku dziennym. Wśród tych sześciuset przykazań było trzysta sześćdziesiąt pięć nakaz- zakazów, tyle ile jest dni w roku, oraz dwieście czterdzieści osiem nakazów, tyle ile według Żydów było części ciała człowieka. Wśród tych nakazów i zakazów były takie, które uznawano za ciężkie i których złamanie karano śmiercią, oraz te, które uznawano za lekkie, za które wystarczyła jakaś drobna pokuta albo ofiara przebłagalna.
Przykazania nie były więc jednakowo ważne. Niektórzy, idąc za Psalmem piętnastym, uznawali nawet, że tak naprawdę wystarczy przestrzegać tylko jedenastu najważniejszych przykazań. Inni, kierując się słowami Izajasza, redukowali nawet wszystko do sześciu przykazań. Stąd pytanie jednego z nauczycieli w piśmie, z uczonych w piśmie, skierowane do Pana Jezusa, który uchodził wtedy za jednego z wędrownych rabinów, było całkowicie normalne i uzasadnione. Odpowiedź Pana Jezusa jest z jednej strony oczywista, a z drugiej zaskakująca. Oczywista, kiedy Pan Jezus odwołuje się do słów codziennej żydowskiej modlitwy zaczerpniętej z Księgi Powtórzonego Prawa, o której mówiłem przed chwilą. Do przykazania miłowania Boga całym sercem, całą duszą i ze wszystkich sił, Pan Jezus dodaje jednak jeszcze obowiązek miłowania Go całym umysłem. To bardzo ważne dla nas chrześcijan, biorąc pod uwagę, jak ważny dla nas chrześcijan jest rozum. I jak bardzo chrześcijaństwo w swoim rozumieniu i wyrażaniu Boga korzysta ze zdobyczy rozumu w zakresie filozofii i innych nauk. Nasza wiara nie jest aintelektualna czy nierozumna. Rozum nie przeszkadza w wierze, tylko jej służy. Przypominam encyklikę świętego Jana Pawła drugiego Wiara i rozum. Drugą nowością jest włączenie do tego najważniejszego przykazania nakazu miłowania bliźniego. Ten nakaz formalnie znajduje się w innym miejscu Biblii, w innej księdze, w Księdze Kapłańskiej, dziewiętnasty rozdział. Brzmiało to przykazanie tam w Księdze Kapłańskiej następująco. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów twego ludu, ale będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Pan Jezus nie tylko wynosi to przykazanie na sam początek, na sam szczyt, zaraz po przykazaniu miłości Boga, ale także nadaje temu przykazaniu nowe znaczenie. W tradycji żydowskiej miłość bliźniego nie była najważniejsza i obowiązywała tylko wobec innych Żydów, a nie wobec gojów. Pamiętamy zdziwienie chociażby słuchaczy Chrystusa w Ewangelii, kiedy Pan Jezus za bliźniego uznał Samarytanina. Uczony w piśmie, wyrażając aprobatę dla Pana Jezusa, trochę zniekształca jednak jego słowa. Mówi o miłowaniu Boga całym umysłem i całą mocą, pomija jednak obowiązek miłowania Go całym sercem.
A serce to, przypominam, siedlisko myśli i woli. Czyli brakuje woli życia zgodnie z tym, co usilnie zgłębiamy i co poznajemy umysłem. Wobec takiej postawy Pan Jezus mówi do uczonego w piśmie: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Bardzo niedaleko. Bo trzeba tylko zacząć żyć tak, jak się wierzy i tak, jak się wie, że się żyć powinno. Religia to nie wieczna sofistyka, tylko zdążanie do Królestwa Bożego przez posłuszeństwo Bogu. Wszystko, co posiadamy i kim jesteśmy, trzeba zaangażować w miłość do Boga i do bliźniego. Dlaczego mamy słuchać Chrystusa i być Mu posłuszni? Wyjaśnia to dzisiejsze drugie czytanie z listu do Hebrajczyków. Pan Jezus nas odkupił. Wyprowadził nas nie jak Mojżesz z niewoli egipskiej, ale z niewoli grzechu i śmierci, składając za nas jedyną i całkowicie skuteczną ofiarę. Przerasta ona nieskończenie wszystkie ofiary Starego Prawa, ponieważ jest to ofiara czysta, czyli bezgrzeszna. Podobnie całkowicie czysty jest ten, kto złożył tę ofiarę, arcykapłan Nowego Przymierza, Jezus Chrystus. On ma kapłaństwo nieprzemijające, ponieważ żyje na wieki. Wieczność jest cechą Boga. Dlatego Chrystusa, który nas odkupił i wyzwolił, trzeba słuchać bardziej niż Mojżesza, trzeba słuchać jak Boga i bardziej niż starotestamentalnych kapłanów, których służba była jedynie zapowiedzią i obrazem tego, co się spełniło w Jezusie Chrystusie. Życzę owocnego przeżycia tej niedzieli. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za wszelkie komentarze. Szczęść Boże!